Szuka? No kurwa, powiedziałeś, że za pół godziny? No, no i co? Będziesz napierdolony W życiu jestem A ty jesteś ledwo wstawiony Daj no jeszcze kurwa dwa złote No ale co za dwa złote możesz kupić? No napierdolę się, jak księciuniu kurwa jego pizdę masz tysiąc chuj Ale czapkę masz do dojebaną kurwa. Powiedz, że nie Daj dwa złoty. No ale po co ci? Czym się napierdali za dwa złoty? Machbolu się tutaj. Jak ci kur... <laughs> Czego nie wiem? <laughs> Jak cię kurwa prasne. <laughs> nie! Cały świat. No, mądre to kurwa, mądre No ale widzisz Czup kurwa Den razo ty jeszcze No ale Machmol będziesz pił? Jasne, a co? od kogo bierzecie Machmol teraz? Z, z takiego źródełka no, Ale od kogo? Dziuty? A chujcie interes i dydo. No muszę wiedzieć, bo może będę chciał kupić. Dobra Odpierdolić takie kurwa teksty, że kurwa jego pizde mać tysiąc chuj pokręt, no daj pięć. Kurwa nie mam! Masz, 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 masz. Dwa złote ci mogę dać. Pięć. Ale chciałeś dwójkę. Ale daj trzy. No ale po co ci? No bo no, będę się się bo jak pójdę do cienia, to kurwa... No... Bądź sobą, kurwa. Jak... Słuchaj, nawijaj, kurwa. No. Ko od kogo bierzecie ten machmol No, dałem ci dwójkę, to informację możesz mi sprzedać teraz. Za mało. Jeszcze dwójka. Jeszcze Jesz... Jesz... dwójka. Jesz... Jesz... Nie, no teraz coś powiedz, kurwa. Chcesz coś, pizdeczka delikatnego? Ale od ziuty bierzecie, czy od kogo? Czy od grubego? A chóździa obchodzi. No ale kurwa no powiedz no powiem chciał. Z jeszcze daj. Bierzemy normalnie. No, no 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 Jest takie źródło. No ale gdzie? Za dużo chciałbyś wiedzieć. Słyszysz, na, na tym. Na co? Gdzie jest? Od juty czy od grubego? No, od kogo bierzecie? No bo ci zabiorę te pieniądze z powrotem i cię jeszcze, kurwa, zleję. Weź, kurwa, wyjdź, kurwa, z Jak wyjdę, to, kurwa, nie, już będziesz krwawił. No. I to nieważne, że chodzimy w jednej wadze, kurwa. Nie, w innej chodzisz. Oczośnij się bądź sobą, ludziu. <laughs> Jedziesz z nami? A gdzie? Na imprezę? Do Karpacza teraz? Nie, no za godzinę. Jasne, nie masz problemu. No ale jak ty się napierdolisz? Gdzie nie chodzi? napierdolę się. No ale później, że idziesz po machmol. Mam się we fraka ubrać? Normalka. Ty jesteś ubranie, Tak jakbyś na ten, na prohibicję szedł, kurwa. Ty się poszisz na Oją. No na Oją, to ty będziesz miał 28, 10, 10 10, sala 331. No i chuj, każdego szkoda. Branzolety ci założą mi. No, zobaczymy No i co? Zobaczmy Nie no, rakietę ci wyślę, kurwa, tylko musisz mi adres podać kurwa. Wojkowice, czy kurwa, czy Radocha, bo nie wiem Nie wiem no, no przyjdziesz do mnie, kurwa Uważaj, bo mi kurwa Z dupy garaż ci zrobię Nie ja no, garaż, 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 nie, z dupy garaż Dobra dziadek Tego, powiedz, że tego, pozdrawiasz Jak, jak dobra? Słyszysz? Powiedz, że pozdrawiasz wszystkich fanów YouTube tak. tak. I cy coś bizdeczka, delikatność, elegancja, francja. Dobra, jeszcze dwa pytania na szybko kurwa 9 machmol. O sobie go? No machmol, to może ci dłużej jeszcze złotówkę. No, dawaj. Nie, teraz musisz mi powiedzieć, bo ty mi dać ja dama, ty mi nie powiesz. Jak? Czy ty mi kurwa nie ufasz? Dawaj i ja ci idę i przyniosę. Ale ja chcę wiedzieć skąd to jest kurwa. Normalny taki towar. Ale co w plastikach dalej tego podają? Nie w plastikach. A etykiety mają normalnie? Daj Butelki się... czy ten? Słuchaj kurwa, bez się otrząśni ty kurwa bądź sobą. Jak cię kurwa prasnę bez mordę ty kurwa zarazą, będzie mnie wkurwiał. Kurde, mać Dobra, spadamy także tego. Ja, co? No gadaj, gdzie ten machmur, bo muszę menty tam posłać, kurwa. No to? No. Nie, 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 nie doniosę ci. Absolutnie. Będę czekał, tu będę ci obserwował, gdzie idziesz i za tobą będę szedł, i cię sprzedam. Dobra. I wiesz co to jest? Na, na razie. Zresztą ja i tak muszę zaparkować, bo muszę iść sobie kupić w, w wódkę. Także uważaj dziadek, bo będę cofał. Tak. Ej, kurwa otrząśnij się, co robisz.